Dobra, dobra, już, dobra, dobra. I tak nie ma,
Dobra, dobra.
I tak nie ma sensu, tak. No. Drodzy Państwo, no niestety znowu mamy kłopot, żeby rozpocząć nasz program. Jakieś fatum chyba ciąży nad naszym kabaretem, bo program w zasadzie mamy. Zresztą ten sam od lat. I nawet umiemy go już prawie na pamięć. No moglibyśmy zacząć, ale w kwestii samego przywitania się z Państwem w naszym kabarecie nastąpił podział. I ten podział jest bardzo głęboki, przebiega mniej więcej gdzieś tu, o. W związku z tym, że nie można było ustalić żadnej wspólnej kwestii powitania, każda ze stron konfliktu przywita się z Państwem sama. Proszę bardzo.
Dobry wieczór Państwu.
Witamy Państwa.
No właśnie, i tak to wychodzi potem. Może jeszcze raz, tylko po kolei. Dobra, proszę bardzo, zacznijcie wy.
Zaraz, zaraz! A dlaczego to oni mają zaczynać?
No dlaczego nie?
To hańba, hańba!
Hańba! To zdrada! Zdrada dla demokracji i zdrada!
No dobra, może w takim razie dla świętego spokoju zaczniecie wy.
Okej.
A dlaczego oni mają zaczynać? Nie ulegajmy oszołomom!
Hej, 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 dość tej socjotechniki.
Czy ty?
No dobrze, w ten sposób nie dojdziemy do niczego, no. No nie mów, że gówno cię to obchodzi, no.
Ale tobie to gówno obchodzi, albo my, albo nikt.
To hańba, hańba!
Hańba! Hańba, zdrada!
No posłuchajcie, no. Przecież to w ten sposób nie dojdziemy do niczego, no.
No tak, na to wygląda, że nie dojdziemy do niczego.
No dobra.
Kto ma być?
Słuchajcie, słuchajcie. Może wy ustąpicie i wiecie, że zawsze mądrzejszy. No sami wiecie, nie?
No ale cały czas im ustępujemy. I przez to są coraz bardziej pazerni. O, dość tego, miarka się przebrała. O.
Przypominam, że nasz kabaret jest autorski.
No to dobrze, dobrze. Słuchajcie, taki mam pomysł. Może ja po prostu przywitam państwa w waszym i waszym imieniu, dobra?
Ha, ha, ha!
Aha.
Z naszych wyliczeń wynika, że stanowimy większość w kabarecie i nie damy sobie zamknąć ust.
Tak. Tak, nie będzie nas reprezentował przypadkowo wybrany prezenter.
To hańba, hańba!
No sami państwo widzicie. Sami państwo widzicie. Nie pozostaje mi nic innego, jak pożegnać się z państwem i udać się na emigrację.
Nie będzie.
I poszukać sobie jakiegoś kabaretu, który będzie mówił jednym głosem. Do zobaczenia.
A zaraz, zaraz, chwileczkę. A co z nami?
No właśnie, a co z nami?
No witajta się jak chce tam.
O, proszę Państwa, mój kabaret polega na tym, że ja improwizuję moje monologi.
No to my ten dobry wieczór, nie będziemy gadać tam. Niech się dzieje co chce na tym krakowskim przedmieściu, na Greenpoincie, co to nam wiadomo dzieje, a co to nam...
I to będzie najlepszy kabaret, jaki kiedykolwiek widzieliście.
Cicho to!
My
Chcemy być.
I o tym będzie mówił nasz kabaret.
I o tym będzie mówił nasz kabaret.